Czy to naprawdę ja jestem tym złym w naszej relacji? Od miesiąca sytuacja w moim domu staje się coraz bardziej napięta. Mieszkam z partnerką, Iwoną, która ostatnio wyraźnie zaniedbuje porządki domowe. Na początku myślałem, że może miała gorszy tydzień w pracy, ale po tygodniach bałaganu zdecydowałem się porozmawiać. Wczoraj wieczorem postanowiłem to zrobić. Iwona, moglibyśmy porozmawiać o tym, jak wygląda nasz dom? Zacząłem, starając się brzmieć spokojnie. Co cię to obchodzi, nie jestem twoją służącą, odpowiedziała, patrząc na mnie z wyraźnym zniechęceniem. Zdałem sobie sprawę, że to nie jest tylko kwestia porządków, ale też osłabiającego napięcia między nami. Czułem, jak frustracja narasta. Ja też ciężko pracuję na nasze życie, a nie chcę wracać do syfu, który staje się naszym domem. Krzyknąłem. Rozpłakała się i wyszła z pokoju. Teraz mam wyrzuty sumienia. Czy mogłem to powiedzieć inaczej? Z jednej strony czuję, że mam prawo oczekiwać większej współpracy, ale z drugiej, czy naprawdę powinienem wytykać jej te rzeczy w ten sposób? Czy to ja jestem tym złym?